Siemaneczko, Pik widzowie, dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars, porno z tej strony B D S dwa jeden jeden pięć i let's go, let's go, panowie! Ale beka.
Let's go, let's go.
Lecimy, kurde.
<laughs>
Ale beczka, chyba, chyba aż muszę sobie pójść nalać picia.
Będziesz miał awkę.
Ej, bo mi się...
Dobra, widzowie.
Ej, ej, ej,
Lecimy z tematem. Headman Manor.
Tak jak słyszeliście, dzisiaj sobie
ej, misiaczki, bo mi się
Dzisiejszym
zagramy nie w Brawl
sikać chce.
odcinku będziemy
Starsa, tylko
Sikać mi
nagrywać repa
zagramy sobie
się chce.
oczywiście.
w Repo.
Nie, nie masz prawa i...
Jak nie wiecie, to potem sobie wytłumaczymy.
No ale daj mi chociaż sobie soku
No, trochę mam lagi, ale spróbujemy
Ała! Co tak
nalać, daj mi
zagrać.
nieładnie?
No.
sobie soku nalać. Proszę,
Zasubskrybujcie i
Chcesz się
proszę.
zalajkujcie.
siku, ale chcesz więcej pić?
Cześć.
To nie ma sensu.
Znaczy, gramy.
Chcesz jeszcze bardziej srać?
Ała, no ty...
Jezu, ale ja mam lagi!
No?
Lagi ja mam, jak coś to nagrywam.
No to to nie, no to...
Dobra, kwiat.
Gdzie, gdzie ja jestem?
To jest kurde schowek tego. Tam gdzie twoja stara trzyma pieniądze z komuny.
Nie, to schowek w... to schowek, to...
O, już tu nie no.
To jest ten, schowek wujka. Nie, bo bab... I tutaj brakuje tej, jak do tego, od prochu.
Kur...
Ała, no ty!
Nie no, nie! Nie no.
No, co ty zrobiłeś, Axolo?
Szedłeś, no to...
No, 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 tak, tak, wini, wini, wini pomarańczowego, bo co, bo jestem Chińczykiem?
Mogłeś kucnąć! No.
Doro, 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 o kurna.
Chodź ci pomogę.
Moi drodzy, mamy, mamy dzisiaj do czynienia z rzadkim gatunkiem nosorożca.
Lagiem! Ej, bo to się zlagowało.
No bo to przekręćcie to.
Nie, to się po prostu utknęło.
Dlaczego ja tego nie mogę obracać?
Nie, to się zagowało.
<laughs> Co się stało?
O, mogę.
Ej, chłopaki, mamy problem!
Ej, cho, ej, chodźcie! O, o kurwa.
O kurwa.
Ała!
O cholera!
A, kacz! Kto dotknął kaczkę?
Ja nie!
Sorry za lagi, ale...
Ale idiot... Nie, nasz sponsor nie żyje!
Nie wcale.
Nie, nie mogę.
Nasz sponsor nie żyje, ja pierdolę.
Nie, no. No sponsor, sponsor nie żyje. Ja mam nadzieję, że to, na, że to się nagrywa.
Nie żyje?
Kaczka, zamknij łeb, bo ci kurna walnę les, listę ci zaraz walnę.
Nas
A kto?
Ej, dobra, czekajcie, bo...
Nie!
E, tutaj mamy do czynienia z...
Kwiat.
Rzadkim gatunkiem nosorożca, który się zblokował w drzwiach.
Co to się...
Nie wiadomo dlaczego.
Dlaczego to się nie rusza?
I nie wiadomo po co.
Zablokowało się. O!
O, ruszyło się.
Laura, idziemy.
Dobra. Ten rzadki, gatu... ten rzadki gatunek nosorożca krystalicznego był charakterystycznym tworem Waltera White'a z Breaking Bad.
Czekajcie, połóżcie, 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 połóżcie.
Ej, bo nas przypadkiem nie było pięć?
A ile jest?
Znaczy sześć łącznie?
Tak. Wszyscy zginęli, twórcy.
No, idziemy, chodźcie.
Czego się spodziewałeś? Life is brutal and full of the sunsets.
A.
Chodźcie! Bierzcie to.
Twoja stara kaczka.
Czekaj, daj mi przejść!
A kaczkę zaraz zgnieciemy. Idziemy. Nie, znowu...
Zgnietmy ją!
Znowu się zablokowało.
Ten skurczybyk nam zabił. Nie zablokowało się, tylko ty masz, to jest twoja wyobraźnia.
A, okej.
It's only in your imagination. O!
Welcome to Brawl Stars Melody. Dobra, czasem.
A nie, weź to w sumie na
Nie, ka kacz!
Czekaj, czekaj.
spawna wejdź.
A kaczkę tutaj... Dobra.
Weź to na spawna wejdź od razu.
No to chodźmy.
No właśnie, weźcie na spawna, ja zrobię mema z główkami z FNAFa.
Jak z główkami.
Nie, pokaż, pokaż. A wiem, który jego mema. Tylko wiem, bo...
No, no FNAF trójka, FNAF trójka.
No, w trójka to jest zakończenie.
Chodźcie, bo się zablokowało!
<laughs>
<laughs> No patrzcie!
Krystaliczny nosorożec bywa dosyć upierdliwy podczas transportu, powiedziałbym.
Let's go, mamy pierwszą rzecz.
<laughs> Ale na całe szczęście...
Ile nas jest?
Czekajcie, czekajcie, bo host musi tutaj być.
Szóstka. Ja, sponsor.
Zsunął się.
Ja pier...
O, to
Kto to zrobił? A tu ktoś zginął!
Tak, to, to chodziło o kontekst, gdzie jest... A nie, to jest sponsor!
A, to jest jego.
Daj sponsora.
Sponsor. Masz sponsora.
Daj
Dobra, to lecimy.
Let's go, miniaturka. Uff.
Niestety się nie mogę drzeć mordy.
A tam ci zginęli?
Kontek do składu.
Gdzie?
To oni są do przodu.
Ej, pa!
Jestem z przodu.
Patrz! Z przodu chyba.
Ale serio, bo oni pa, oni
Widzieli całą okolicę, to jest wszystko odkryte.
Tak. Ej, bez kitu.
Jak to jest?
Oni gdzieś tu się schowali.
Jak to jest odkryte?
Wyłazić! A on
Ej.
Ej, zginął!
nie żyje, on nie żyje, dobra.
Family friendly.
Ej, oni kogoś zabili, oni kogoś zabili, patrzcie.
Ej, bez, bez
Bez kitu.
Oni kogoś zabili.
kitu, ciekawe co.
Ile?
A ciekawe gdzie jest...
Dwa tysiące, dobra, idę odłożyć.
Biały.
Czy tam szary?
Nie, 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 ja zmieniłem kolor, ja zmieniłem kolor na zielony, to jest...
Ej, ej, wy, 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 weźcie, czekaj, stój, stój.
Stój, stój, stój.
Kto?
Ja mam...
Pytanie do hosta. Ho, ho, weźcie teraz wszyscy kliknijcie escape, to nie?
No.
I popatrzcie na to. Host, jeżeli...
Jeżeli na przykład z... powiedz, nie wiem, po prostu coś krzyknij, to zobaczcie, że można się tak komunikować łatwo.
Jak?
Bo po prostu możecie zadawać pytania i możecie powiedzieć wytrzyj mordę, to wiadomo, że zginąłeś.
Ej, bez kitu. To jest do...
No.
idealna komunikacja. No i nadal masz takie...
No.
Tak, ja Hola nie żyje, więc...
O, dobra, ja będę miał takie oczy. Mm. Czy jest tutaj...
Właśnie mam pytanie.
I w ogóle zbiłem tą kulkę, bo...
E.
Yy... Chcia... Dałeś mi poradnik i zbiłem.
Prawie zbiłeś czy zbiłeś?
Zbiłem!
Ja cię kurwa, nie mogę z wami.
No bo się nie da!
Ej, główka Williama Aftona, główka Williama Aftona!
<laughs> A to fioletowe musi być, nie różowe.
Nie. Nie pa, bo to jest, to jest Bonnie, stary.
Ej, dobra, idziemy? A nie, nie wystarczy nam.
A czekaj, to nie w tą stronę.
No jest w tą stronę!
Ej, bo my nie mamy już...
Myliło ci się coś chyba.
Ej, bo my nie mamy już kasy.
Kierunki zegara, kurde.
Ej, bo my nie mamy już kasy.
Ty idź na to, geografia na to.
Gdzie oni poleźli, Jezu. Ja cię...
No i geograficznie.
O, kolej, kolejna główka do kolekcji. Uuu. A nie, to sponsor!
Zostaw sponsora w spokoju, bo on nie żyje.
O.
To ja czasem zapominam, że nagrywam w ogóle. Gdzie oni poleźli?
Kwa.
Łak.
Palę ci listę teraz, ty gnido wredna.
Łak. Łak. Ciekawe, kogo nie zabili.
A chyba to byli gadkę tak.
Wydaje zresztą.
Nie, mi się wydaje, że może coś być innego.
Chyba to słyszałem przed chwilą, ale nie wiem, gdzie to jest.
Ej, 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 bo mam, bo mam globus, bo mam globus. Proszę, weź daj mi ten wózek.
Masz.
Dosłownie masz cały...
O,
No, no.
Odsuńcie się, mam diament! Mam diament! Odsuńcie. Oj, chodź, tu mam diament i...
Ej, ja bym, ja bym teraz coś powiedział.
Cho, mam tu coś jeszcze, stój. No.
Uważaj, bo kaczka zniszczy.
Chodź, tutaj mam.
Dobra.
Znowu mam bana. No ja nie mogę.
No ja nie mogę.
Za chwilę przeniesiemy hosta.
Trzymaj te diaksy.
Fedeksy, bo ja wychodzę.
Bo ja wychodzę. I zmieniam serwer. Kur... Nie! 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 Dlaczego mnie? Ja ci nic nie zrobiłem! Nie, zostaw mnie!
Lubi się.
Kaczka! Ja z nim idę!
Fajna głowa do kolekcji, nie?
Dobra, mam.
Nie, ka kaczka, kaczka zabija kaczkę.
Nie!
Ej!
Znowu! Ja pierdzielę.
Nie, przepraszam, kaczka ki...
Jeszcze jedna rzecz jest jakaś.
Duck killing e, duck. Ej, zielony, od dzisiaj cię nazywam wózkowy.
To jest za mało.
Jeżeli serio jesteś wózkowy, to przepraszam.
Jestem wózkowy.
No, dokładnie. Nie wiem, czy znasz takiego kogoś jak Łukaszek.
Możliwe, ale nie wiem, czy, o, czy mowa tego samego gościa.
No to powiedz, o kogo ci chodzi.
Dobra, od, od, odradzamy naszych fnafo,
To ja ci powiem, czy tak, czy nie.
Nie powiem, ponieważ jest to bardzo
fnafowiczów.
<laughs>
delikatny temat. Chyba żartuję, nie, nie wiem, o co chodzi z Łukaszem, okej?
Nie no.
O, no i super!
Au!
Daj mi to!
Au.
Nie, nie, tobie nie pozwalam. Teraz, teraz idziesz pierwszy.
Ej, o cholera!
Nie żygaj, nie przeklinaj! Family friendly!
O, mamy pan...
Nie, dlaczego mnie bijesz? Ja ci nic nie zrobiłem! Zostaw mnie! Ała! Nie! Nie! Ja chcę jeszcze żyć! To jest piękne! O, był dwadzieścia H P.
Jeżeli nie ma, jeżeli żyje szary.
A tu jest. Ja cię kręcę.
A gdzie jest ten zielony?
Nie wiem.
Co?
Coś ma.
Co?
Mówiłem, mówiłem, że to jest... Patrz, tam jest y, puchar. Widzicie?
Co jest?
Gdzie puchar?
Zaznaczony na mapie jest. To za drzwiami! I nie, nie pozwólcie mi się
A, dobra, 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 dobra. Tu, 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 tu mam, tu mam.
O, kaczka, Jezu! O, kaczka jumpscare mi zrobiła.
Weź mi tu otwórz. Dobra, trzydzieści jeden to...
Masz.
I sobie i
No
Uciekamy, mamy dwadzieścia
daleko
właśnie, wa...
tysięcy.
Czekajcie, czekajcie!
Właśnie, właśnie, wi...
Jeszcze nie wchodź tam, bo mam pomysł, jak się podzielić H P. Możemy im oddać H P.
A, wiem, wiem o co ci chodzi. O, uważaj.
O, cześć!
<laughs>
Nie!
Daj buzi, daj buzi, mua!
Nie ma przez tym psem! To jest ten moment, kiedy tego.
No idziemy.
Mówi, że Pimpek nic nie zrobi, czekaj.
Siema.
Oła, no szmato.
Content przyszedł.
Dam ci H P, ej! Kwiatek! Dam ci H P.
Ale mam pięćdziesiąt.
Dajcie pięćdziesiąt H P.
Wiem!
Ej, a gdzie jest szary? Gdzie jest szary?
No nie rzeczy.
Ej, słuchajcie mnie. Wiecie co?
A nie, oddaj mi jednak.
Trzy ka... Słuchajcie mnie.
Oddaj mi jednak.
Cztery kaczki nas zabiły. Cztery kaczki! Widzicie, ile tego gówna jest?
A.
Ej, wchodzić?
Tak widać.
Wchodzę.
Powiem tyle, rozmnożenie kaczek jest bardzo potężne.
Ej, ja mam pytanie, gdzie jest ten biały? Ja mam pytanie, gdzie jest ten biały?
Po co tylko dotyka?
Granaty.
Ej, ja też coś mogę wziąć.
Dwa granaty. Jest trzy, to jest.
Też mogę coś, ja też, ja też mogę.
To nie ma.
On.
Wszyscy mają. Ej, siema, co ty robisz na, na tego, na oknie?
On nie ma.
Biały, ty byłeś A W i nas zostawiłeś.